Żyły serca ogromnie się
Nie pamiętam, która to dziewczyna, wysoka, niska, czarna czy blondyna, czy blondyna, czy blondyna.
Siemano, z tej strony Harry Potter. Dziś zapraszam Was na kolejny odcinek serwera Metin2.pl. Na serwie gramy TBD. Kontynuacja serwera. To już jest czwarty, piąty odcinek, nie wiem. Sorry, ale mam trochę katar. Chciałbym wam się pochwalić moim nowym, zrobiłem sobie taką fajną śmiertelkę. Kurde, zrybek tam. Ale pokażę wam ją na koniec, ale nie zmieniłem jeszcze bonów, więc tam wiecie, nie? Dzisiaj mam w planach porobić trochę misji, no trochę metinów też pobijemy. Oczywiście to śmiertelką oczywiście trochę więcej defa mi przyszło. No wiem, mam strasznie mało, ale nie mam co zrobić, żeby, nie wiem, czarną okrągłą chyba zrobię sobie na 6, zobaczę. I kupię coś sobie może na zwierzęta i pójdę do V1. I zrobię ją tutaj sobie na 6, żelka na 7. Tu już od razu więcej mi da defa, nie? Żelek na 7 chyba chce 51 obrony ma, czy 50, nie, 40 chyba 9 obrony ma, więc no. To ja tu się chyba powitam z wami pod końca tego metka, więc no to chwilowe ZW. No dobra, już jestem, spoko, widzicie? O mały włos, abym padł, no nie? Dobra, mamy kół oczywiście, idealnie przed tym, czerwoną miksturkę dużą. Ogon skorpiona, zaraz zobaczymy, jakie KU dropie nam. Niebieska. I KU wir miecza, no spoko, dobra, czytamy, nie? Czytam wir miecza. Czekaj, jest, nagrywa się, nagrywa się, no, czekajcie. Nagrywa się, dobra. Czytam wir miecza, wejdziemy na M3. Dobra, 3, 2, 1. Kurde! Nie pomyślę, no dobra. No to ja dzisiaj wam trochę opowiem, co dzisiaj w moim odcinku będę robił. Dokładnie mam misję na 48 poziom. Tam muszę iść do M2, do Bego, czy nie, zdrajcę Balazo, muszę mu dropnąć na zarażonych jakieś lekarstwo. No i chyba zaraz się do niego udam, ale jeszcze mam misję od Uriela, to jest chyba siódma czy szósta strona pamiętnika. Co tam? Dostaniemy, musimy zabić pustynne zwiadaka, aż dropnie strona z pamiętnika. Ja już dropię to 2 dni i kurde nic, nie? A krwawy? Bo mojemu bratu krwawy dropnął 20 na orki. A jak ja to zobaczyłem, to ja pierdzielę. O kurwa, nie?
Miał farta chyba wtedy tylko. 20 na orki to rzeczywiście. Dobra, to ja może się tu ze dwóch zrobię, powitamy się, kiedy może znajdę tego zwiada. I zabiję 3-4, no to będzie chwilowe ze dwóch. No dobra, pomiędzy tego jak szukałem jeszcze, to znalazłem sobie Metina duszy, to ja go skopię tutaj na ekranie, bo skopanie tego Metina zajmuje mi kilka minut. Minutę, dwie, trzy. Ale tu nigdzie zwiadiaki nie widzę. Czy zawiadaki, zwiadiaki, nie wiem, jak to się czyta. Na sam koniec odcinka wam pokażę tą śmiertę. No dosyć, dosyć fajna, no. Wszystko za pierwszym razem mi weszło. A nie, <clears throat> jedne KD mi za czwartym razem dopiero weszło, ale to tam szczegół, nie? Zbieram sobie yangi, bo ogólnie mam mało yangów. Bo zbierałem se 3,5 kk na śmiertelkę, ale później do kolesia piszę, gdzie, czy ma śmiertelkę jeszcze, a on powiedział, że już wszystkie poszły, miał dwie, a ja o kurde, nie? I tak mi taniej wyszło, zrobiłem sobie zwykłą, normalną swoją i taniej mi to wyszło i jeszcze zarobię na tym nawet. Więc wiecie. Lepiej robić sobie taką śmiertelkę jak ja to samemu. No bo jak ktoś ma hajsiwo, to może sobie kupować, nie? Zobaczymy. Jeszcze z tych metinów od 4.0 do chyba ten dropią kamienie bogowe, to też mamy szansę na kamyczki bogowego. Więc no trochę mi się pozmieniało na tej postaci, bo mam tak aurę M2, Wirkę M2, no to trochę zrobiłem. Miecz Barbary i zachodniego nieba. O kurde, jakie szajstwo dropło. Dobra, ja chciałbym wam trochę podsumować ten event z piłkami. Piłki dropiły do 13? Chyba tak. Jeden dzień po zakończeniu Mistrzostw Świata, więc wtedy się skończył event. To był chyba 13. Chyba tak. No to wtedy o 10 się skończył event. No rano oczywiście. I tak, ja otworzyłem chyba z 20 złotych piłek, 30. Jeszcze kilka tam sprzedawałem, bo mi hajs potrzebny był. Więc tam po 500k sprzedawałem. I tak. Z tych 20 czy tam 30 piłek dropła mi jedna perła, kilka soków z owocu granata, księga lidera, co tam jeszcze miałem, chyba 4 krwawe perły, jedna niebieska, Coś tam jeszcze było. Kurde, ej, nie zapomniałem. A, dwie rady pustelnika. Jedną radę jeszcze mam w Dozo. Coś tam jeszcze miałem. O, kolejny meeting cieni. I coś tam jeszcze miałem, coś miałem, coś miałem. Ja zapomniałem co już. I jakiś tam syf pewnie jeszcze dropnął. A, eliksir słońca. Jak widzicie, jeden milion PZ, że nie wymyślanie. To ja tu się będę z wami witał przy końcu tego metinka, bo mnie czasem wkurza, nie mogę sobie z nim dać rady. Nie. Siara, bo 48, a nie mogę sobie dać rady z metinkiem 4-5, nie? No to dobra, to ja chwilowo ZW, okej? No to narka. No, w międzyczasie, jak ubijałem sobie tutaj pustynne zwiadaki pod ścianeczką, to wyleciała mi strona pamiętnika. Po tym metinku oczywiście polecimy ją oddać do Uriela i 3K K expa dostaniemy. No to więc ZW pod koniec metinka się znów widzimy. No to narka. No już jestem. No i co tu? O Boże. Nawet Petnera tylko plus 2 i nawet nie dropnął mi kału. O lol. Kurde, szkoda, no dobra. To ja tutaj szybko lecę do M1. Kurde, M2 muszę, do M1 muszę. O, siódma strona. A, teraz do Juchwana muszę. Dobra, spoko. To tutaj chwilowe ZW i powitamy się, jak już będę tego Juchwana. No to chwila ZW. No okej, jestem już w mieście. Co teraz? Trochę przywołuję se konia. Sorry, że słyszycie może moją myszkę, no ale co poradzi. Juchwan. Ej, weź się lecz. Dobra, idź do Uriela, spoko. W międzyczasie. O kurwa, mam za mało. Coś miałem powiedzieć. Aha, zrobiłem sobie nową postać, Dropka. Na razie ma 30 poziom, no ale go na razie rozwijam. Muszę dropnąć mu FMS-a przynajmniej. Muszę zrobić 15 poziom postaci. FMS jakby plus 2 mi dropnął, to na... Tak myślę, że na 3, 5 jakbym zrobił, to by było spoko u Kowala zwykłego. I mam jeszcze tam dwa bodzie, bo na śmiertelkę trzy bodzie zmarnowałem. Więc się domyślacie, ile już ta śmiertelka plus ile jest, nie? No to dobra, to chwilowe ZW i zaraz się widzimy u Uriela. No siema, no. Już jestem. Pozdrawiam tutaj Ksur Sfarus i Brawę. Dobrze, nie jesteś na chwilę. Dobra. No dobra, to już w tym czasie lecę tutaj. Zobaczymy, co dostaniemy.
Dobra. 3 kk expa i 75 minut. No dobra, to ja tutaj teraz coś miałem teraz zrobić, dobra. A, zabij wężowe. Ósma strona. Dobra. No dobra, wiecie co? To już trochę długo ten film trwa, ponad 10 minut pewnie, to ja się z wami żegnam. Cześć i na razie. Siemka. Aha, ja wam pokażę, jaką miałem ten zbrojkę zrobiłem, ale ona jeszcze nie jest wybonowana, więc chwila, nie? Więc teraz chwila prawdy, tam, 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 dobra. Mamy śmiertę plus gadeł chwilki plus 3 i obrony plus 3, no na razie takie słabe są tam. Max Pożet, że miał tylko. Ale chciałem zrobić 2 KHP i jakieś fajne bony. Więc no. Bo to jest taki chwilowy, więc no taka, wiecie no. Oto teraz już się z wami żegnam. Cześć i na razie.